Witam. Na filmie tym troszkę opowiem na temat tego, jak zacząć naukę szydełkowania, jakich użyć szydełek, jakich włóczek, jakiego rodzaju, jakie będą przydatne również akcesoria. Może zacznę od szydełek. Polecam zacząć naukę szydełkowania od szydełek grubszych. Mogą to być szydełka rozmiaru 4, nawet 4,5. Są to troszkę grubsze szydełka, do których trzeba użyć grubszą włóczkę. Dlaczego? Ponieważ są to szydełka, na których troszkę łatwiej się robi. Widać grubszy wzór i ewentualne błędy na nim. Nie polecam zaczynać nauki szydełkowania od cienkich szydełek, takich jak to. Są to tak zwane szydełka serwetkowe 1, 1,5, ponieważ do tych szydełek trzeba mieć wprawę, są dość cienkie, mogą ześlizgiwać się może włóczka. Jeżeli chodzi o włóczkę, również nie polecam zaczynać od typowych kordonków, ponieważ są to włóczki śliskie, cienkie. Podobnie tego rodzaju włóczki również są piękne, ale polecam je zostawić na troszkę większą wprawę w szydełkowaniu. Również nie polecam moherkowych włóczek z początku do nauki szydełkowania, ponieważ ta włóczka ma tendencję do plątania się, ciężej widać wzór oraz trudniej spruć później tą robótkę, a przy nauce szydełkowania do prucia dochodzi bardzo często. Polecam w związku z tym włóczki grubsze, bardziej mięsiste, taka jak ta jest świetna, również włóczki jasne, ponieważ dobrze widać wzór, błędy na nim i wygodnie się robi. Przydatna w szydełkowaniu może się również okazać gruba dzianinowa igła z grubym oczkiem, przez które łatwo przechodzi włóczka. Igła ta może nam posłużyć do przeszywania guzików do robótki lub ozdobnych elementów, np. Szydełkowych kwiatków. Oczywiście nie wolno zapominać o nożyczkach. Wspomnę również o tym, jak trzymać szydełko, ponieważ metody trzymania szydełek są bardzo różne. Poprawnie książki podają również pewną poprawną formę. Jednak należy wyrobić sobie indywidualny sposób, jak wygodnie jest to szydełko trzymać. Ja również mam swój indywidualny sposób, który wprawnie pozwala mi nim władać. Pokażę również dzisiaj pierwszy podstawowy wzór.
który należy od samego początku się nauczyć. Jest to oczko łańcuszka, łańcuszek tak zwany. Bierzemy nitkę, włóczkę i robimy oczko łańcuszka. Na samym początku włóczkę należy skrzyżować i zrobić pętelkę. Tutaj jest krótszy koniec włóczki, tutaj jest długi. I ten długi należy przełożyć do środka, można to zrobić palcami, do środka pętelki i przeciągnąć, robiąc supełek. Pętelka wygląda tak. Zmniejszamy ją, pociągając dłuższy koniec. Należy włożyć szydełko do środka pętelki. Proszę spojrzeć, jak trzymam te dolne elementy, ponieważ należy wyrobić sobie taki dobry zwyczaj korzystania z różnych palców. I teraz włożone szydełko robimy narzut. Z prawej strony, spod spodu nabieramy i przeciągamy przez pętelkę. Jeszcze raz pokażę. Od spodu robimy narzut i przeciągamy przez pętelkę. Już są dwa oczka łańcuszka. Robię podobnie trzecie. Przeciągamy. To jest łańcuszek, podstawowy ścieg szydełkowy. Czwarte, piąte. Nie należy ściskać do końca tych pętelek, ponieważ wtedy nie będzie można wbić, bądź ciężko będzie wbić przy następnych rzędach szydełka. Ciężej będzie wchodzić. Także podpruję to, zrobię większą pętelkę, włożę szydełko i proszę robić luźno. Jeszcze jedno oczko, jeszcze jedno oczko. Tak wygląda podstawowy ścieg szydełkowy, łańcuszek. Ten ścieg może nawet być przydatny w zrobieniu bardzo prostej chusty, która z biegiem czasu na pewno pokażę Państwu, jak ją robić. Dziękuję bardzo za uwagę. Do